Uwaga widzowie, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie challenge, kto zbuduje lepszą postać. Słuchajcie, będzie to Wojan. Będzie oczywiście razem ze mną Alek, który jest tutaj. Cześć Alku, witam cię serdecznie.
Dokładnie tak, siemka, siemka, witam.
Widzowie, będziemy musieli zbudować w tym kwadraciku w 10 sekund Wojana. Tutaj będziemy musieli zbudować w minutę, a tutaj w 10 minut postać Wojana. Jak myślicie, komu lepiej wyjdzie? Czy Alkowi, czy mi? Dajcie znać w komentarzach, możecie obstawić to teraz w komentarzach, a my jesteśmy mega ciekawi, jak nam to wyjdzie. Masz jakiś pomysł, jak to nam może wyjść, coś zrobić?
No pewnie jak zawsze super, nie? <chuckles>
Dokładnie, widzowie, zostawiajcie łapki w górę, tak samo u Alka, tak samo u mnie, więc uwaga, uwaga, mamy 10 sekund.
Dokładnie.
Ja sobie przygotuję tylko budulce, bo sam do końca nie wiem. Weźmiemy może terakotę, słuchajcie, to będzie taki kolor, widzisz? Zobacz, taki o, terakotę. Weźmiemy sobie...
Aha, ja wziąłem też takie coś. <chuckles>
Dobra, wezmę sobie brązowy i czarny, okej.
O, ja wziąłem takie o kolorki w ten sposób.
Okej, dobra, to ja już jestem przygotowany, nie wiem jak ty, ale widzowie, zostawiajcie łapy w górę, a my mamy 10 sekund, żeby zbudować Wojana. Uwaga, 3, 2, 1, start! Lecimy, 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 lecimy.
Dobra, lecę.
Okej, dobra, o, tu, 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 brązowy i koniec czasu, koniec, koniec.
Tutaj ten, o w ten sposób. Tu, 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 brązowy. Okej. No co koniec?
O, ej.
To te 15 było nawet.
No, no dobra, niech będzie 15, no okej.
A te oczy to skąd?
Słuchajcie.
<chuckles>
<laughs>
Herobrine normalnie.
To jest, zobaczcie, to jest mój Wojan zbudowany w 10 sekund, a Alek zbudował jakiegoś stracha na wróble.
<chuckles> Stracha na wróble, no.
Tak jest, patrzcie, zobaczcie, jak to pięknie mu wyszło. <laughs> Dobra.
Mój przynajmniej ma rączki, nóżki, główkę, a twój ma główkę i jest Herobrine'em zamaskowanym.
No dobra, no ale jest takim pikselem, no jest elegancko.
<chuckles> No ładnie, jest ładnie.
Dobra, słuchajcie, zostanie nam do zbudowania 10-minutowa wersja, więc uwaga. 3, 2...
A teraz jednominutowa będzie.
Tak, to jest jednominutowa, dokładnie, później 10 minut, okej. 3, 2, 1, start, lecimy, okej, dobra, to słuchajcie, o, coś takiego, cyk, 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 dobra, zróbmy tak, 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 dokładnie, dobra, minutowa wersja, nie wiem jak nam wyjdzie, ale mam nadzieję, że będzie okej.
Dobra. Tutaj w ten sposób mogę zrobić mu. On miał taki pasek jeszcze po środku nóg.
Dobra, zrobimy coś takiego.
Tu ma koszuleczkę.
Okej, trochę pomyliłem kolory, ale nieważne, już nie mam czasu na coś takiego, okej.
Czasu, żeby się poprawki robić, nie?
No, najgorsze jest to, że w ogóle nawet nie wiem, co ty rysujesz, co ty w ogóle robisz, bo nawet nie ma czasu zajrzeć. Okej, coś wysokiego, okej. Dobra, to zróbmy tak.
Tak, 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 o, tak. I tutaj białe, tutaj wstawimy czarne, tu czarne i tu biały uśmiech.
Okej.
Okej, 10 sekund.
O nie, 10 sekund, to szybko potrzebuję tego bloku i jeszcze...
Okej. I koniec czasu, koniec czasu.
Czekaj, zdążę. O, ostatni klocek.
O nie, koniec czasu, już czas minął.
O.
Co jest? Co to jest za wojan? Patrzcie na to, jaki wysoki.
Trochę rozciągnięty.
Jak ty tu budujesz tak wysoko?
<laughs>
O skubaniec, patrzcie.
No nie wiem, dzisiaj to mnie wzięło jakaś taka wena, żeby prosto do chmur lecieć, nie?
<laughs> Dobra, słuchajcie, teraz została nam wersja 10-minutowa, więc mam nadzieję, że będzie to dobra budowla i zaraz zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Uwaga, 3, 2, 1, start! Lecimy, uwaga, dobra.
Dobra, to lecimy.
Okej. Dobra, to ja to teraz już tutaj nie trzeba się śpieszyć, więc ta budowla może być trochę lepsza.
Ale trzeba się bardzo dobrze postarać, nie?
No, chyba tak, chyba tak. Dobra, to ja zrobię sobie pixel arta, że tak powiem, bo nie chce mi się budować takich 3D.
Okej. On tu ma buciki ładne, to my tutaj zrobimy. Teraz tutaj podeszwy. Jaki ma w ogóle pomysł, panie Matrunerze, na swoją budowę? Pixel arta mówisz, tak? Ale co na podłodze, w powietrzu, płaski będzie, latał, tańczył.
No, tak. W twoją stronę, inaczej niż ty budujesz, bo ty budujesz sobie jakoś tak, nie wiem, wiadomo w którą stronę, ja sobie buduję zawsze w twoją stronę, żebyś ty widział.
A ja zawsze buduję bokiem do ciebie, bo ja się boję, że jak będziemy robili face to face'a, to mi z główki dasz. I mi przywalisz taką szczółka.
Tak, dokładnie. <laughs> Dobra, czekaj, tu weźmiemy coś takiego, zbudujemy, okej.
<chuckles>
Cyk, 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 okej. Jeszcze bym ze dwa piętra może dobudował. Okej, no nie, no to jest w ogóle źle w ogóle dobrane kolory są, no tak mi się wydaje.
Jak źle dobrane?
Dobra.
Na pewno dobrze budujesz, jest dobrze, Mati, nie martw się. Napiszcie w komentarzu, Mati, nie martw się, jesteś super, pięknie budujesz. O, możecie tak mu napisać.
Tak jest, możecie tak napisać, to będę na pewno następnym razem lepiej budował. <laughs> Dobra, patrzcie, okej.
Będziesz bardziej zmotywowany, o.
Dobra, mam powiedzmy Wojana strój, niech będzie, ale możemy nawet dookoła zrobić tym ciemnym.
O nie, ja już wiem, gdzie popełniłem błąd, zrobiłem go za szerokiego, znowu. Nie, wcześniej zrobiłem za wąskiego, teraz zrobiłem go za szerokiego, no nie. <chuckles>
Okej, ale słuchajcie, jest taka zasada, że jeśli ktoś zbuduje i powie, że już jest gotów, no to kolejna osoba może powiedzieć, że też jest gotów, to wtedy kończymy już budowanie, więc taka jest zasada w tej serii. Dobra, ja w sumie jeszcze na razie nie chcę kończyć, nie wiem jak Alek, bo nie wiadomo co on to buduje.
No ja tak samo, nie, ja dopiero nogi mu kończę, nie? <chuckles>
Okej, dobra, to ja zrobię sobie tu główkę. Uwaga, uwaga, cyk, tak o, proszę bardzo. Dobra, może tak troszeczkę. Dodamy sobie tutaj jakichś pięknych dodatków.
Okej. Wojan oczywiście musi wyglądać, czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. Dobra, jest symetrycznie. To okej, można zrobić jakąś symetrię. Znaczy symetrii nie zrobisz, ale jest parzyście.
Ale ja... No, ale ja ci powiem, że jak ja tak buduję tę budowlę, to ja się czuję jak jakiś artysta, jakiś Picasso normalnie.
No Picasso, Minecraftowy Picasso.
Jakbym malował, budował, rzeźbił, swoje wnętrze wykazywał tutaj. Nie, no masakra. Ja mogę to jeszcze spełniać w końcu.
Dobrze.
<chuckles>
Dobrze, mamy tu już fajnie zrobione, bo czy przynajmniej u mnie, nie wiem jak u ciebie. Dobra, bo ja widzę, że ty budujesz to 3D, więc wow, trochę ci to zejdzie.
No, u mnie na razie średnio.
Okej.
5 godzin później, nie? Chyba już mam tylko 10 minut, ale to tam trudno, może być 5 godzin później.
<laughs> Dobrze, patrzcie, białe ząbki mu zrobimy, Wojanowi. Ej, mam pomysł w ogóle na Wojana, żeby zrobić. Wow, tylko nie wiem, czy mi to wyjdzie. Dobra.
A jaki? Pochwalisz się nam?
Nie pochwalę się wam. Zaraz wszystko...
Jak to mówiła nauczycielka w szkole. No, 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 z czego tak się śmiejesz? Pochwal się, no wszyscy razem się pośmiejemy. No to matruner, teraz twoja <chuckles> sytuacja.
Dobra, na razie nic nie będę zdradzał, bo po prostu chcę zrobić to w swoim zakątku. Widzowie wszystko widzą, jak ładnie mi idzie. Proszę bardzo, okej. Dobra, teraz zróbmy.
Oj, woja na razie łysy jest trochę, nie?
Mój?
No, włosów nie ma.
Nie, nie, już nie.
O, już ma, a tylko taka czuprynka trochę. Dobra.
Okej, dobra, Wojanito będzie tak zrobiony. I może jeszcze wyżej, okej.
A Wojan w którymś odcinku chyba pamiętam, bo ja jestem jego widzem, jego oglądam, był łysy chyba, nie? Czy nagrał film, że wziął, ogolił się na łyso, nie?
No, nie wiem, może, nie pamiętam.
Bo ja jestem stałym widzem, subskrybuję z dzwoneczkiem.
O, to nowość, słuchajcie, no ale jak widzę.
No. <chuckles> Ale wiecie, kogo możecie wysubskrybować z dzwoneczkiem?
Dobra, słuchajcie.
Dokładnie, nas, mnie i Matrunera, więc subskrybujcie.
Dokładnie, możecie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, koniecznie. Dobra, o, zrobimy coś takiego. Wojan będzie łapeczkę w górę trzymał. Cyk. Dobrze, żeby oczywiście, żebyście zostawili łapkę w górę. Dajcie znać w komentarzach, kto ogląda Wojana, to jesteśmy bardzo ciekawi. Tylko to wygląda w sumie bardzo sympatycznie, tylko ta rączka jest trochę chuda.
Dokładnie tak.
Ale to już się naprawia, proszę bardzo. O, w taki sposób. Cyk, cyk, zrobione. To może tak zrobimy. O, cyk, cyk, cyk. Dobra, trochę będzie lepiej to wyglądać. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj. Okej. No, to teraz... Pff, nie no, Wojan jakby się nie patrzył, no ty. Dobra, może
Wow, ale super i pozytywny, uśmiechnięty, ja, ale super ci wychodzi.
zrobimy mu oczywiście większe oczy, żeby był bardziej przyjazny. O, a tą rączkę będzie miał taką, słuchajcie, no leżącą sobie, o, będzie się trzymał tutaj podłogi, że tak powiem. <laughs> Okej.
No ja jestem na razie pod wrażeniem, jak widzę twoją bazę, naprawdę.
No, moja baza jest świetna, budowla w sumie. A dobra.
O tak, budowla, no ale wiesz, no, jak to tam nazwał, tak nazwał, nie?
<laughs> Dobra, czekaj, o tak o.
Synonimy używam, no.
Dobra, to tutaj zrobimy oczywiście takim bloczkiem, okej, żeby on się tutaj trzymał, słuchajcie, podłogi w Minecrafcie, żeby nie było, że ktoś go chce ukraść czy coś, to po prostu jest przytwierdzony do podłoża. Okej, dobra, to może zrobić to, wypełnimy.
No.
Okej, no nie, no teraz to wygląda pięknie, słuchajcie, no.
Uuu, ale się oparł, ty, normalnie takie emocje są w tym odcinku, że aż musiał się oprzeć z tego wszystkiego, nie?
<laughs> Dobra, widzę, ładnie ci idzie tutaj, no. O, czekaj, jakbyśmy mu zęby zamienili, o, takie o. Patrz.
No co jest, co ty zrobiłeś mu?
<laughs>
Wybiłeś mu zęby.
Dobra, słuchajcie, ja bym to zrobił w ogóle też 3D, żeby tu nie było ucinania punktów za to, że Wojan jest nie 3D, że to jest...
A, pamiętam, że ucinam punkty za tego, że nie za 3D.
Tak, ale w ogóle punkty ucina, że to nie jest 3D, więc... Ale w sumie u mnie ciężko stwierdzić, że to jest nie jest 3D, bo... Ponieważ dlatego, że...
No powiem, że jest za płaski i tyle, no.
No, słuchajcie, na samym końcu będziemy dodawali sobie punkty, więc zobaczymy, kto zbudował lepiej i kto wygrał ten pojedynek. Jestem w sumie bardzo, bardzo ciekaw też waszych opinii, no dajcie nam znać, jak wam się podobają nasze budowle. Okej, dobra, to ja tutaj zrobię oczywiście...
Dokładnie, dajcie nam punkty w komentarzach w skali od 1 do 10, ile punkcików nam dajecie. Czy 1, czyli bardzo malutko, czy 10, czyli bardzo dużo i mega pięknie. Prawda, Mati?
Dokładnie, dokładnie, tak jest, Alku.
No.
Okej, dobra, to już tutaj mamy zbudowane, proszę bardzo, tutaj może troszkę do dołu, żeby oczywiście włoski było widać 3D, że to moja budowla nie jest nie 3D, tylko po prostu Wojan jest chudy, po prostu nie jadł nic dawno, tylko nagrywał filmy z Minecraft.
No, a mój jest umięśniony, bo chodził na siłownię i jest taki, o, normalnie Bóg grecki.
O. <laughs>
Dobra, tutaj kończymy jego czuprynkę, koniec tutaj na samej głowy jeszcze muszę, żeby mu nie napadało do głowy, o, pięknie.
Dobra.
Cyk, cyk.
Okej, ta budowla już wygląda coraz lepiej. Tak o, dokładnie, zróbmy mu 3D, słuchajcie. Tylko troszkę klocków będę musiał postawić. Zostało nam półtorej minuty. O, już mało czasu. Zaraz przejdziemy do, słuchajcie, ogarniania punktacji, więc trzymajcie kciuki za mnie, żeby dobrze mi poszło, bo naprawdę się boję troszkę.
No właśnie, bo to czas leci.
Okej, dobra, zróbmy tak, tak.
Mati, bo ja zapomniałem, że to nam czas leci i ja się nie spieszyłem, a teraz <laughs> nie mam czasu.
Nie no, czas leci jak szalony. Dobra, czekajcie, o tak o zrobimy może. Okej, dobra, cyk, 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 cyk.
O, dobrze. I teraz tylko tutaj jeszcze tak dokończyć jakoś ładnie. No proszę, niech to wyjdzie całkiem sympatycznie, bo ja naprawdę nie mam zamiaru tego poprawiać.
Dokładnie. I żebym zdążył, bo zostało tylko minuta chyba, nie?
No najgorsze jest to, że... No, minuta, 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 dokładnie minuta, no.
A jeszcze muszę mu jedną rękę zrobić.
Teraz. Okej, więc tutaj sobie dobuduję coś takiego, proszę bardzo. Okej, i w sumie tutaj już możemy połączyć. Dobrze, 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 dobrze. Okej, tutaj sobie zabuduję elegancko. Okej. I słuchajcie, mój wojan no już jest na końcówce i teraz już chciałbym po prostu... Nie, ta ręka jest za chuda, muszę ją pogrubić trochę. Okej, tak, zrobimy.
Nie no, bez jaj, że nie zdążę, no. Jeszcze jedna ręka.
Dobra, tutaj jest trochę za chuda ręka, z tego co wiem, to wojan chodził na siłownię i to był koks, nie?
Okej.
Tylko dobra, zrobimy tak, tak, tak.
Też kiedyś chodziłem na siłownię, ale coś nie wyszło i dalej chudy jestem.
<laughs>
Okej. Teraz o tutaj jeszcze dłonie muszę zrobić. <laughs> Mało czasu. Okej, tutaj cyk, cyk. No, ja źle postawiłem z tych emocji. Okej, teraz tu dłonie, pyk, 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 pyk. Ile czasu zostało, Mati?
No, zostało 8... Koniec czasu.
Co?
<laughs> Koniec czasu.
Idealnie postawiłem klocek. A nie, to się źle postawił, czekaj. O, dobra.
Koniec czasu. Nie, nie ma poprawiania. Usuwaj to.
No bo lag był, no.
No niestety, no. Dobra, widzowie, skończyliśmy właśnie budowlę naszych postaci. Teraz jedynie co nam zostało to punktacja. Słuchajcie, dobra, to teraz przejdziemy do punktacji. Ja sobie biorę tabliczkę i każdy będzie dodawał sobie punkty. I zaraz zobaczymy, kto zbudował lepsze budowle. Uwaga, mamy dosłownie teraz tylko i wyłącznie napisanie punktacji. Dobra, Alku, oceńmy twoją pierwszą budowlę.
Okej.
Fajnie, że jest cała postać.
Tylko bierz pod uwagę to, ile mieliśmy czasu, nie?
Bardzo...
Więc jakby pod względem czasu, nie?
10 sekund. No, ilość kolorów, ile użyłeś. Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery. No, to tak samo jak ja.
Tak samo 4.
Raz, dwa, trzy, cztery. Okej, no to na plus. Fajnie, że postać duża. No to już masz 2 punkty. Oczu nie ma, to nie dostaniesz punktu.
Mhm.
No dobra, damy ci dzisiaj 5. 5 punkcików na 10, proszę bardzo.
Piątkę.
Piąteczka, teraz przejdziemy do mnie. Możesz tutaj, możesz coś napisać, jak ci się podoba?
Okej. No ja bym ci tutaj tak, też użyłeś 4 kolorki jak ja, tylko to akurat się udało zrobić oczka, jednak brakuje no ciała całego, więc sama głowa tylko została. Więc tak patrząc pod względem procentowo tutaj przez pierwiastek i przez potęgę i do kosinusa dałbym ci czwórkę.
O, pasuje?
Okej, no to teraz możesz ocenić swoją budowlę.
No to ja swoją mógłbym dać, a w sumie też na piątkę, tak jak ty dałeś, bo niby są kolorki, niby jest zarys, ale nie ma detali, nie ma oczu, więc tak połowę zrobiłem, ale połowę nie.
Dobra. Dobra, to
A ty sobie ile dajesz?
sobie jeszcze muszę dać. No dobra, to ja dam sobie piątkę. Piątkę, niech będzie 5. Niech będzie 5, tak samo jak tobie.
Dobrze.
Powiem, że te dwie budowle są bardzo podobne. No i przejdziemy teraz do kolejnych. Słuchajcie, to teraz tak, Alka musimy ocenić. Dawaj, Alek, swoje oceny walimy. Ja już mam swój typ.
Dobra.
Dobra, lecimy.
No to ja bym sobie tak sam sobie, no cała sylwetka jest, niby zbudowany jest, wszystko jest, ale jakoś tak nie podoba mi się to do końca, to daję szóstkę.
Dawaj, ocenię, już pisz ocenę.
A ty ile dałeś? Czekaj, sześć, o. A, nie, ty dałeś szóstkę.
6, 6. Bo tutaj, słuchajcie, dałbym 7, jakby była buzia. No bo tutaj jest jakaś taka otwarta.
No właśnie, gdyby ta buzia była tam zamknięta z drugiej strony, to bym wtedy sobie dał ósemkę nawet, ale no nie podoba mi się to.
Bleh. Dostałbyś ode mnie siódemkę, jakby było o coś takiego, to bym widział wtedy, wiesz, wow, 3D. No ale to zabrakło.
A ja bym ósemkę dał, gdyby to było takie, o, zamurowane.
To było budowane, słuchajcie, w 10, w 10, nie, w minutę.
W minutę.
Dobra, słuchajcie, teraz przejdziemy do mnie. Słuchajcie, proszę ocencie tą fryzurę. Patrzcie, jaki zawijas tutaj elegancki, cyk.
Uuu, ale grzyweczka.
To jest... No, Wojan, słuchajcie, ma taki paseczek tutaj, trochę pomyliłem kolory, ale jest pasek, to jest na plus, dlatego mi się wydaje, że to jest spoko. Jak na minutę taka budowla, to ja bym dał, no nie wiem, no tą siódemeczkę to jest minimum u mnie.
A w sumie właśnie.
Nie wiem jak ty.
Siódemeczkę dałeś? <chuckles>
No, siódemeczkę dałem sobie. Teraz twoja kolej.
Ty, dobra, no to twój na pewno jest wymiarowy bardziej niż mój, bo mój jest za chudy. Twój ma ładnie buzię zrobioną, tylko nie ma ciała, więc za to, że ciała nie ma, to trochę odejmowane punkty, ale szósteczkę ci dam.
No.
O, proszę bardzo.
Dobra, dobra. To teraz przechodzimy do ciebie. Zobaczcie na Wojana. Ej, ten Wojan w ogóle wygląda jak zombie. Rozumiecie to? Jak wygląda jak zombie z Minecrafta i ma za wysoką głowę trochę.
No troszeczkę tak, ale on ma tak ręce, żeby cię przytulić, prawda? <chuckles>
No, wygląda całkiem sympatycznie. W ogóle plus za to, że to jest 3D takiej. No nie, no postarałeś się, Alku.
No, jest takie wielkie to.
Słuchajcie, to ja tutaj na tej rączce postawię ocenę swoją.
Tylko pamiętaj, żeby dać mi -1 punkt za dziury w budowli, <chuckles> bo to można wejść.
Możesz... O, no dobra, dobra, no to okej. Jak na 10 minut to daję szóstkę. Miała być siódemka, ale z tą dziurą to jest szóstka. No dobra, to teraz ty możesz ocenić, jak uważasz.
Okej. No to ja sobie daję -1 punkt za tą dziurkę i daję sobie -1 punkt za to, że mam głowę trochę za chudą, więc daję sobie. Ojejku, spadłem, daję sobie ósemeczkę. O, proszę bardzo, gotowe.
Uuu, to lecisz, lecisz mocno. Dobra, to przechodzimy do mnie.
No nie wiem, no ja powiem szczerze tak, zobacz, jakby Wojan tak wychodził, nie wiem, z Minecrafta tutaj z tego, z ziemi. Patrz, tu się oparł i tutaj łapeczkę w górę, zobacz, łapeczkę w górę każe nam zostawić, więc widzowie, zostawiajcie łapki w górę, bo to jest niespotykane, że plusik, no okejkę.
Też trochę jak zombie, wiesz, z ziemi wychodzi. Uuu.
Zobacz, jakie ma piękne włosy, jaki irokez.
Właśnie, posłuchajcie tego, Wojana, Wojan mówi, dajcie łapkę w górę, to co, Wojana nie posłuchacie?
Dobra, ja sobie daję powiedzmy ósemkę. No powiem ci szczerze, podoba mi się ta budowla. Nie jest jakaś najlepsza, ale sam zamysł tego, że Wojan wychodzi z, patrzcie, z Overworlda, nie? Patrz, tutaj o stąd wychodzi i każe zostawcie łapkę w górę. Wow, to jest mocny temat. I tym bardziej, że lepiej mi wyszedł pasek niż tobie, ten na bluzce, ponieważ no tym tobie tutaj się nie skończył, no tylko...
No okej. Ale Wojan tak ma, że jemu się ten pasek jakby kończy w połowie, czy tam w 3/4, ale jemu on nie leci do końca, wiesz o tym?
Co ty gadasz? Okej, no to okej, no to dobra, no to w każdym bądź razie no u mnie jest bardziej symetrycznie niż oryginalnie.
No.
No ale no okej, rozumiem, dobrze się wybroniłeś. No dawaj teraz ocenę swoją i tyle.
No okej, a więc ja tobie chciałem dać ogólnie więcej, znaczy mniej punktów, ale dam więcej, bo się wybroniłeś z tym, że on tak z ziemi wychodzi w ogóle. Fajny pomysł, że daje łapeczkę w górę i że tak się podpiera, to też mi się bardzo podoba.
No.
Tutaj trochę się pomyliłeś, bo ten pasek zrobiłeś trochę inaczej niż w oryginale i kolor oczu jest inny, bo Wojan ma brązowe oczy w skinie, nie wiem, czy pamiętasz.
No.
Więc skoro ty dałeś sobie tutaj ósemeczkę, ja sobie dałem ósemeczkę, no to dam tobie 7,5, dobra? Pasuje?
Okej, 7,5, dobra. No to słuchajcie widzowie, teraz musimy tylko podliczyć te punktacje. I uwaga, uwaga, dobra, Alek, to ty sobie podliczaj.
To ja liczę swoje, a ty swoje, dobra.
Dobra, 9 dodać,
10,
to jest 6, dodać 7, okej.
22 i gdzie są punkty na górze? Na górze, okej.
37,5 mam. Pff, to chyba przegrałem.
28, 36. Ile ty masz?
37,5.
To ty masz o 1,5 więcej ode mnie, bo ja mam 36.
Serio?
No.
Naprawdę? Ja myślałem, że to będzie... Poczekaj. 9,
Ja mam tutaj 10,
15, 15, 22,
22,
22.
28.
Ej, no 37,5 wychodzi. Pff.
A ja 36, no.
Dobra, widzowie. Nie, no widzowie, no to byliśmy bardzo blisko siebie, no udało mi się, że troszkę lepiej punktacja mi wyszła, ale widzowie, sam werdykt należy do was. Dajcie znać w komentarzach, czyje bazy wam się bardziej podobały, czy budowle wam się bardziej podobały i ten odcinek się właśnie kończy, więc zostawiajcie łapki w górę, wbijajcie do Alka, bo naprawdę, naprawdę nasze budowle wyszły całkiem super. Także niech Eldorado będzie z wami, trzymajcie się gorąco, Pa, pa!
Siema.